Serwus. Tym razem fanki żelaznego sportu. Dosłownie żelaznego, fanki ciężarów. Pytanie od zaniepokojonej pani, która właśnie zaczęła uprawiać tą wymagającą dyscyplinę. I jest też na wspomaganiu hormonalnym. Bardzo mi przykro z tego powodu. Jest zaniepokojona nie wspomaganiem hormonalnym i efektami tego, tylko zmniejszeniem biustu. I czy ciężki trening właśnie taki siłowy ma wpływ na wielkość biustu? No oczywiście ma, a wspomaganie tutaj hormonalne jeszcze większe, no ale zacznijmy od treningu siłowego. No, trening siłowy będzie po prostu też podnosił wykorzystanie energii w organizmie. No, energia w organizmie to jest szybko dostępna w postaci glikogenu wątrobowego i mięśniowego, który jest bardzo szybko zużywany, bo wy ćwiczycie na przemianach beztlenowych, chociaż macie duże przerwy, jest czas odpocząć, prawda? Niemniej jednak poziom tkanki tłuszczowej ulega zmniejszeniu, a piersi to jest tkanka gruczołowa, mleczna tak zwana, no i tkanka tłuszczowa, prawda? Także jeżeli wypalamy tkankę tłuszczową, wypalanie, jeżeli to jest, no, pokazać wielkość twojego organizmu, nie? To jest głowa, to są nóżki, no to spalanie tkanki tłuszczowej idzie tak. I na bioderkach, i na tyłku się kończy, nie? Także to będzie najgorsze, ale po drodze są piersi i z tych piersi weźmie ci najpierw. Więc to nie jest tylko efekt treningu siłowego, ale generalnie redukcji tkanki tłuszczowej u kobiet, no po prostu trzeba zmniejszyć miseczkę. No tak nie da się miejscowo wypalać tkanki tłuszczowej, chociaż różne były teorie w tym kierunku związane ze stosowaniem domiejscowo hormonu wzrostu i miejscowo spalających związków, jak piperyna czy kapsaicyna. No efekt był znikomy, chociaż inni się upierali, że dokładnie tak jest. No niemniej jednak nie da się tego procesu zatrzymać. Więc zwłaszcza jeśli jesteś na wspomaganiu hormonalnym, czyli na hormonach męskich, no to ten tłuszcz będzie się jeszcze szybciej wypalał. Poza tym będą ci bardzo szybko też Rosły mięśnie piersiowe i one będą jakby rozrastały się, rozciągając niejako tą pierś, prawda, spłaszczając ją jeszcze dodatkowo. No jest to, nazwijmy, efekt fizjologiczny, prawda, ale ty przyspieszasz ten efekt właśnie stosowaniem wspomagania hormonalnego, no i sam trening jako redukcja też tkanki i skojarzona z tym redukcja tkanki tłuszczowej będzie właśnie powodował, że no, te piersi mogą być mniejsze. A też to jest rzecz jakby no, personalna, subiektywna, wynikająca z swojego garnituru genetycznego, swojej fizjologii. Ponieważ pewne kobiety mają bardzo dużą ilość tkanki gruczołowej w piersiach, a mało tkanki tłuszczowej, także one wtedy nie rejestrują takich spadków, ale niektóre wręcz odwrotnie, prawda? Także te zmniejszenie piersi jest bardzo widoczne, także rzuć te bzdury, jak wspomaganie hormonalne i zajmij się, tak bym radził, tak bym sobie życzył. Dobrze by było, jeśli już weszła na bardziej zdrową ścieżkę, bo to się do niczego dobrego nie doprowadzi. No, sądząc po wieku, jeszcze dużo przed tobą życia prawdziwego, a nie takiej niezdrowej pasji. Także pomyśl, co będzie za 10 lat, a nie co jest teraz. Jak fajnie się czujesz i wyglądasz, bo później to wszystko minie i zostaną tylko ruiny. Rozsądku. Czuwaj.